Blisko 300 tysięcy osób w całym kraju zgłosiło się już do Małego ZUS-u Plus. W województwie podlaskim korzysta z tego uprawnienia aktualnie ponad 7,5 tysiąca niedużych przedsiębiorców. Są oni uprawnieni do płacenia niższych składek na ubezpieczenia społeczne. Właściciele firm, którzy chcą skorzystać z Małego ZUS-u Plus i spełniają warunki, powinni zgłosić się do ulgi maksymalnie do 1 lutego. Do Małego ZUS-u Plus można się zgłosić od początku roku. Ulga uprawnia do płacenia niższych składek na ubezpieczenia społeczne. Nie dotyczy ona jednak składki zdrowotnej. Co ważne, osoba, która korzystała z Małego ZUS-u Plus w 2020 roku i nadal spełnia warunki w 2021 roku, nie musi ponownie zgłaszać się do ulgi. Przypomnijmy, że Mały ZUS Plus adresowany jest do przedsiębiorcy, którego przychód w poprzednim roku kalendarzowym nie przekroczył 120 tysięcy złotych. Jeśli działalność gospodarcza była prowadzona krócej, limit przychodu wylicza się proporcjonalnie do liczby dni prowadzenia firmy. Z ulgi skorzysta tylko osoba, która prowadziła działalność gospodarczą w poprzednim roku przez co najmniej 60 dni. Na małym ZUS-ie Plus można być maksymalnie przez 36 miesięcy w ciągu ostatnich 60 miesięcy prowadzenia firmy. Przedsiębiorca, który chce skorzystać z małego ZUS-u Plus i spełnia warunki, powinien zgłosić się do ulgi maksymalnie do 1 lutego 2021 roku. Można to zrobić, składając w ZUS odpowiednie dokumenty wyrejestrowania z dotychczasowym kodem ubezpieczenia, a następnie zgłoszenia do ubezpieczenia z kodem właściwym dla małego ZUS-u Plus, czyli 0590 albo 0592. Dodatkowo każdy korzystający z małego ZUS-u Plus w 2021 roku musi złożyć dokumenty rozliczeniowe ZUS DRA część drugą lub ZUS RCA część drugą z kompletem dokumentacji za styczeń 2021 roku do 10 lub do 15 lutego lub w pierwszym miesiącu, w którym wznowił bądź rozpoczął na nowo działalność prowadzoną w 2020 roku, z informacją o rocznym przychodzie, rocznym dochodzie oraz formie opodatkowania z tytułu prowadzenia działalności gospodarczej. Warto pamiętać, że kwota składek przy małym ZUS-ie Plus zależy od dochodu. Podstawą wymiaru składek na ubezpieczenie społeczne jest połowa przeciętnego miesięcznego dochodu uzyskanego z działalności w poprzednim roku. Nie zmienił się za to sposób obliczania minimalnej i maksymalnej podstawy wymiaru składek. Podstawa wymiaru składek nadal będzie musiała mieścić się między 30% minimalnego wynagrodzenia krajowego a 60% prognozowanego przeciętnego wynagrodzenia, czyli między kwotą 840 zł a 3155 zł 40 groszy w 2021 roku.
Warto skorzystać z kalkulatora, który znajduje się na stronie sklatka.pl. Z małego ZUS-u Plus nie mogą skorzystać firmy, które rozliczają się na podstawie karty podatkowej z jednoczesnym zwolnieniem sprzedaży od podatku VAT oraz te, które prowadzą inną pozarolniczą działalność, np. jako wspólnik spółki jawnej. Z ulgi nie skorzysta także osoba, która wykonuje dla byłego lub obecnego pracodawcy to, co robiła dla niego jako pracownik w bieżącym lub poprzednim roku kalendarzowym. Ulga nie jest przeznaczona dla osób, które dopiero założyły swoją działalność. One mogą skorzystać z innej możliwości. Najpierw 6 miesięcy ulgi na start, a następnie 2 lat preferencyjnych składek opłacanych od podstawy równej 30% minimalnego wynagrodzenia. Wszystkie te ulgi są oczywiście dobrowolne.